Starty w rajdowych mistrzostwach Europy to naprawdę gigantyczne wyzwanie, ale też wielki krok naprzód i, i szansa do nauki. Tak naprawdę od początku mojej rajdowej kariery, od początku kariery sportowej ciągnęły mnie jakieś nowe wyzwania. Jak tylko nauczyliśmy się jeździć samochodem, jeszcze w Volkswagenie Polo, od razu pojechaliśmy na rajd gdzieś do Czech, gdzieś na Słowację, tak? Później Subaru, no wyprawy na Mistrzostwa Świata, pojedyncze rajdy Finlandii, Wielka Brytania. No a teraz tak naprawdę spełnienie marzeń, czyli start w pełnym cyklu Mistrzostw Europy. Każdy rajd inny, naprawdę duża konkurencja, fantastyczny samochód, jakim dysponujemy, no wszystko układa się idealnie. W Chorwacji byłem już wielokrotnie, ale jak przyjechaliśmy tutaj, to no nie ukrywam, że nie spodziewaliśmy się takiej pogody. E, tutaj nad morzem, w zasadzie w kraju turystycznym, gdzie świeci słońce non-stop, okazało się, że non-stop to leje deszcz i ciepło wcale nie jest. E, I to nas no, zaskoczyło, aczkolwiek też było dla nas bardzo, myślę, że ciekawym nowym wyzwaniem, bo nie od dziś wiadomo, że ja na deszczu sobie nie do końca radzę, a to była kolejna okazja, żeby niejako przezwyciężyć te demony z przeszłości i, i nauczyć się w końcu jeździć na deszczu i wydaje mi się, że to osiągnęliśmy na tym rajdzie. Najlepsze jest to, co widzieliśmy na zapoznaniu. E, wczoraj na zapoznaniu śnieg po prostu padał, pięć stopni się zrobiło. Naprawdę byliśmy mocno, mocno zaskoczeni. A co ciekawsze, dwadzieścia minut później zjeżdżamy na dół z góry, na dole dwadzieścia stopni, świeci słońce. Miła przygoda, też jedziemy, ciemny las, wąska droga i nagle niedźwiedź na drodze. E, gigantyczny stwór.
Startni broj pet sezone ostvario jedanaesto mjesto. Poljsko prvenstvo za njega.
Pierwszy dzień rajdu Chorwacji, no dla nas jednak nowe trasy, jeszcze nie do końca zaprzyjaźnieni jesteśmy z samochodem, tylko krótkie testy przed rajdem, w związku z tym dzień pod znakiem troszkę ustawień samochodu, troszkę zaprzyjaźniania się z nim, ale tak naprawdę bardzo fajny efekt, kilka naprawdę dobrych czasów i sporo, sporo dobrej zabawy.
Pierwsza pętla rajdu Chorwacji, fantastyczne odcinki, bardzo śliskie. No my spodziewaliśmy się deszczu, wybraliśmy opony przejściowe takie na warunki mieszane. Całe ustawienie samochodu dosyć miękkie, deszczowe, okazało się to nietrafioną decyzją niestety. Deszcz nie przyszedł, pomimo wcześniejszych zapowiedzi, no i z tym związana pewna strata, ale tak naprawdę nieduża. Okazało się, że, że da się jechać takim samochodem, jakoś sobie z tym wszystkim radzimy. Super O S w mieście, bardzo fajne przeżycie, tłumy kibiców naprawdę. O S zresztą był opóźniony z powodu ludzi na trasie. I powiem szczerze, że jak jechaliśmy, to w niektórych miejscach jechało się w szpalerze ludzi, a, a wręcz na jednym zakręcie ludzie wchodzili na drogę tam, gdzie myśmy chcieli jechać, bo tam był nasz tor jazdy, a ludzie wchodzili dwa metry na drogę i, i musieliśmy zmieniać tor jazdy. No, ciężko powiedzieć, żeby to było bezpieczne, ale na pewno niezapomniane przeżycie. Druga pętla naprawdę fajna. Jedziemy autem tak jak trzeba, dobre czasy, fantastyczne miejsce na koniec, czwarte miejsce w Mistrzostwach Europy. Wreszcie zaczynamy się ścigać, jest świetnie. Sport samochodowy, no w ten sport zawsze jest wpisane pewne ryzyko, e, a z ryzykiem wiąże się strach. Jak ja sobie radzę ze stresem? Y, wykonuję różne ćwiczenia zrealizowa- jakby związane z tym, żeby się rozluźnić, ale myślę, że głównym zadaniem, tym co najbardziej pomaga, to jest wyznaczanie sobie celów, celów zadaniowych, to znaczy co ja mam zrobić, żeby było dobrze i skupić się na tym, jak trzymać kierownicę, jak wciskać pedały, jak pokonywać zakręty, jak współpracować z pilotem. I tak naprawdę myślenie o tych rzeczach uniemożliwia myślenie o czymkolwiek innym, myślenie o strachu, pojawianie się też myśli o konkurencji, o wyniku, bo to przeszkadza szybko jechać. To pozwala tak naprawdę nie myśleć o strachu, nie myśleć o tym ryzyku. Te myśli się pojawiają dopiero po rajdzie albo sporo przed rajdem. Wiadomo, że to są myśli, które przeszkadzają, przeszkadzają szybko jechać. No cóż, taki jest ten sport. Ja myślę, że, że to jest tak, że jak się umie jeździć i wie, co się robi, to to ryzyko jest naprawdę bardzo, bardzo zminimalizowane. Po prostu trzeba znać swoje możliwości, swoje granice i przekraczać je, ale tylko troszeczkę. Po troszeczku się rozwijać.
Drugi dzień rajdu Chorwacji. Można powiedzieć, że po zapoznaniu wiedzieliśmy, że to będzie prawdziwy rajdowy dzień. Bardzo trudne odcinki, bardzo zmienna nawierzchnia. No, a prognozy mówiły, że będzie padać. To, co zobaczyliśmy rano, to nie był deszcz, tylko ulewa, która padała na, na ogół wzdłuż drogi, bo do tego jeszcze był sztorm. W związku z tym no, prawdziwe rajdowe wyzwanie, prawdziwa przygoda. Naprawdę warunki nieprawdopodobne. Taka ilość wody, po jakiej no, w zasadzie nie zdarza się jeździć, tak? I, i, i co więcej, tak cały dzień. Cały dzień chyba nigdy nie przeżyłem, żeby tak lało.
Sinistra due meno, zebra, due lunga, in destra uno, in sinistra due meno lunga.
Na pierwszej pętli ja miałem sporo kłopotów z jazdą. E, wiadomo, że na deszczu sobie nie radzę. Natomiast druga pętla naprawdę, naprawdę jestem zadowolony, bo wydaje mi się, że złapałem, o co chodzi. Mm, zaczęliśmy uzyskiwać niezłe czasy. E, no, na ostatnim odcinku bardzo duży moment, o tak bym powiedział. E, uniknęliśmy w zasadzie jakichkolwiek konsekwencji, tak? Tylko dużo błota na aucie, dużo błota w felgach. E, ale zgasło auto, stanęliśmy w poprzek drogi, jak próbowaliśmy ruszyć, zgasło jeszcze raz, więc stąd bardzo, bardzo duża strata. Myślę, że ze dwadzieścia trzydzieści sekund. No ale cóż, jutro też jest dzień i wydaje się, że będziemy walczyć, żeby tam w klasyfikacji jednak kawałek podskoczyć.
E subito molta attenzione, sinistra uno chiude, occhio all'interno, uno chiude, occhio all'interno, e subito destra cinque, non tagliare, zitto, ok, due trentuno, bene?
Sì, molto viscida.
Today we push a lot. We finished
Dzisiaj jechaliśmy bardzo szybko, udało się zwyciężyć. Dzięki temu wciąż prowadzimy w klasyfikacji Mistrzostw Europy. To naprawdę bardzo ważne punkty. Jutro będzie na pewno ciężko, bo trzy odcinki specjalne są niezwykle trudne. Myślę, że to może być naprawdę bardzo długi dzień.
Jesteśmy bardzo zadowoleni. No, dla nas zupełnie nowy rajd, nowe warunki i wydaje się, że się w nich odnaleźliśmy i sobie radzimy. Także to dobry prognostyk na kolejne dni rajdu.